Dzień dobry, dzień dobry. W 20. już filmie na moim kanale. No i cóż, jest to kontynuacja poprzedniego odcinka. Ja właśnie wykręciłem pauzę 45. Aktualnie znajdujemy się na A1, przepraszam, na A1. I zostało nam 596 km do celu. Mamy godzinę 17:10 właśnie. No i co? Zostało nam ogólnie, jak dobrze pamiętam, 3 godziny 15 minut czasu jazdy. Jedziemy dzisiaj na dychę. 554 km w dniu dzisiejszym już są za mną. No i mamy godzinę za 10 siódmą. Ja za sobą mam już 689 km dzisiaj. 8:21 wyjechane. No i troszeczkę plan zmieniłem. Rozmawiałem tutaj z Dariuszem, jak się kreuje plan na jutrzejszy dzień. Czy coś po zrzutce będą mi szukać, czy jechać na dychę, czy nie. No i Dariusz powiedział, żeby nie ruszać dychy, bo szkoda, a najprawdopodobniej i tak dużo jazdy będę miał jutro w dniu jutrzejszym wyjechane. Także raczej będzie pauza, bo będzie ciężko z jakimiś ładunkami. Także ja mam jeszcze 15 minut do granicy z Belgią, koło Aschen. I tam będziemy zarzucać kotwicę. Mam nadzieję, że będzie miejsce. No jest godzina 19 za chwilę, no to może być już delikatny problem, a może jednak nie. Także tam będę chciał zarzucić kotwicę, żeby nie ruszyć dychy.
No i w dniu dzisiejszym myślę będzie na tyle. Co dalej, to zobaczymy. Na razie jedziemy. No i mamy godzinę 19:10. Ja właśnie zakończam tachograf. Nie udało mi się zaparkować na granicy. Dosłownie odjechałem z 5 km. No ale cóż, dzisiaj żeśmy zrobili, już wam mówię, 715 km. 8,42 jazdy wyjechane. No i na jutro zostaje nam 440 km. Także ja idę odpoczywać. Coś zjeść, jakąś kolacyjkę, posiedzieć na komputerze i spać. Dzień dobry, dzień dobry. Godzina 6:15. My zaraz właśnie startujemy. Cóż, zostało mi 441 km. Ogólnie na ten moment pokazuje mi na 11:36. Więc zapas czasowy mamy nawet jeszcze na 45 i drugą 45, jeśli w niej trzeba. A ogólnie powiem wam, że chujowo się czuję. Coś mnie bierze. Lecę na tabletkach już. Także wyjazd zapowiada się ciekawie. Nawet po moim głosie można usłyszeć, że coś mnie bierze. Także nic, 6:15. Ja właśnie robię rozpoczęcie w Belgii. <clears throat> Przepraszam. I cóż, jedziemy z tematem. Godzina 8:03. Ja już mam w dniu dzisiejszym 160 km za sobą. Co, do granicy zostało mi, do granicy belgijsko-francuskiej zostało mi 26 km. Ogólnie zostało mi 277 km.
Także idzie na spokojnie. Na granicy wykręcimy sobie 45, jakieś śniadanko, kawka i ogień dalej. Ogólnie zapomniałem wam powiedzieć, wczoraj dostałem już zlecenie na kolejną robotę. Jedziemy załadować Amazona. 18,5 km podlotu na załadunek. Załadunek mamy o 19, także trójka się wykręci, ja do 21:15 mam czas pracy. I jedziemy do Gery. 900 chyba tam było 40 km. Jakoś tak. Także w tym tygodniu fajne strzały. Zrzutkę mamy dopiero na sobotę, chyba na 4:55 jakoś tak. Także jest co robić, ale fajnie. Dwa ładunki tylko będą praktycznie w tym tygodniu i z jakieś 2300 km zrobione będzie. Także cóż, ja jadę dalej na granicy. Skręcamy pauzę i zostanie nam wtedy jakieś 250 km do celu. No i mamy 11:20, zostało mi 70, trochę ponad 70 km do rozładunku, czyli taka, no, niecała godzinka. Jeśli chodzi o drogę, no to jak na razie wszystko jest gites, majonez, bezproblemowo idzie. W dniu dzisiejszym za sobą mam już 370 km. No i co, zrzucamy, potem pauza i o 19 mamy awizację na załadunek na Amazonie. Czyli będę celował tak, żeby być o godzinie 18, ale żeby się trójka wykręciła, bo zawsze to do przodu jedna dziewiątka. Także jedziemy, zrzucamy i ładujemy dalej i jedziemy znowu.
Yalla play.
Taka mała wstawka dla osób, które kochają podróże, kochają Francję i kochają Paryż. Paryż, piękny Paryż kończy się na 3 km od wieży Eiffla. A tak wygląda normalnie. Masakra. No nic, jedziemy, turlamy się. Jestem właśnie na ringu Paryża. Zostało jeszcze 38 km. 15:30. Ja jestem właśnie pod rampą. Trochę się zeszło tutaj, bo tu trzeba było poczekać na panią w okienku, zanim zacznie pracę i tak dalej. Ale już o, stoję pod rampą. Także no troszeczkę tu się kibel zrobił, ale nie jest źle. Także ja się zrzucam i pauza będzie chwilę. 3 godziny się wykręci i pojadę na załadunek do Gery. Dobra, jest 14:18, ja właśnie wyjeżdżam tutaj z magazynu Actiona. Szybko, sprawnie i na temat. 35 minut im to zajęło pod rampą. Z papierami ze wszystkim, 33 palety. Jadę sobie już pod załadunek, mam 8 km, 7,5. No i tam będziemy kręcić pauzę, bo pokazuje mi aktualnie, że będę na 14:34. A załadunek mam dopiero na 19, więc fajnie, trójka się wykręci, dziewiątkę będzie można skręcić i tyle. Także dziewiątka nie przepadnie. Zobaczymy, czy załadują. No i jak załadują, to mamy 940 km do Gery. No i mamy za 25 trzecią. I co? Ja ogólnie ładuję się o godzinie 19. Tam w tym magazynie, co widać? A dopiero o 19, więc ja sobie wykręcam trójkę i jadę zobaczyć, może mnie szybciej załadują. Także na ten moment ja mam 3 godziny luzu. Chyba sobie zacznę sklejać film, żeby mieć mniej już na weekend. Także widzimy się później. Taki mały update sytuacyjny. Jest godzina za 10 siódma. Ja od 40 minut stoję już sobie pod rampą i czekam, aż zaczną ładować. No cóż, ruchy tutaj mają nieziemskie, ale to wszystko w normie, jeśli chodzi o Francuzów.
Także ja się ładuję, zobaczymy, jak im to pójdzie. Do 21:15 mam czas pracy. Ogólnie ponad 3 godziny pauzy sobie wykręciłem, także zyskałem dodatkową pauzę 9-godzinną. No i zobaczymy, jak szybko to załadują. Jak załadują to w miarę szybko, to jeszcze coś może pociągnę. A jeżeli się będą z tym cackać i dopiero gdzieś o 21 mnie wypuszczą, to stanę sobie tutaj pod magazynem, wykręcę pauzę i rano sobie ruszę. Także taki oto wątek sytuacyjny. No powiem tak, mamy 15 po siódmej i właśnie odjeżdżam spod rampy, więc nie było źle. 48 minut załadunek. Jeszcze czekam na dokumenty. No i ze względu na to, że mam 15 po siódmej, to jak szybko dostanę dokumenty, no to w takim razie jeszcze sobie coś ujadę, chociaż ten Paryż objechać, chociaż nie wiem jeszcze, jak będę jechał, ale coś tam dzisiaj jeszcze ugram, skoro mam jeszcze czas. No i dobra, 19:30, dostałem papiery, zaskoczę was. Jestem przeładowany. Mam zawrotne, nie wiem, czy będzie widać, 1381 kilo. Normalnie szok. Byle wszystkie wagi, kurde, omijać. Także cóż, tak jak mówiłem, 19:30, dokumenty, wszystko mam, ja ruszam i próbujemy sobie dojechać jak najdalej. Ogólnie 922 km na ten moment pokazuje mi nawigacja. Także co? Jedziemy z tematem. No i mamy 21:02. Ja właśnie zakończam tacho. No, powiem tak. Tacho wykorzystane w miarę do końca. Z tego względu, że zostało mi tak naprawdę 13 minut pracy. W dniu dzisiejszym zrobiłem 577 km.
7 godzin 46 minut jazdy. Ogólnie udało mi się nadrobić tą jazdą 116 km. Przejechałem 116 km i zostało mi na jutro i w sumie na pojutrze też 806 km. Tak naprawdę jakby się uparł, to do Gery by doleciał na dychę przy dobrych lotach. Także cóż, pauza do godziny, szybka matematyka, 6:05, godzina 6:05, czas start. A na ten moment ja idę odpoczywać. No dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina 6:35. Ja od pół godziny sobie śmigam. No i przejechane mam 43 km już. Jak możecie słyszeć po moim głosie, rozłożyło mnie totalnie. Mam zarąbany nos, zarąbane gardło. Także no ciekawie nie jest. <clears throat> Także ja akurat już lecę na lekach. I wyczuwam, że jak tak dalej pójdzie, no to będzie więcej timelapsów w filmie niż mojego gadania, ale myślę, że chyba to wyjdzie na plus. Gdzie mniej mojego pierdzielenia. No tak to co, 760 km zostało do celu. Ja sobie na spokojnie jadę, nigdzie się nie pali. Nocka przeszła spokojnie. No i mamy godzinę 9:35. Ja właśnie wjechałem do Niemiec. Jesteśmy na przejściu Golden Brem. No i co? Ja sobie właśnie wykręcam pauzę 45. No już mam w sumie 3:30 wyjechane, więc sobie 45 wykręcę. Zjem sobie śniadanie. Zrobię herbatę z cytryną. Może mi coś pomoże. Na razie nos i wszystko zawalone.
I pojedziemy dalej. Zostało 513 km. Także na spokojnie. Nie jest źle. Palić nam się nie pali. Przy dobrych lotach. A nawigacja pokazuje mi, że o 15:30 będę na ten moment, ale no mówię, nam dopiero na czwartą 15, więc wcale mi się nie spieszy.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to.
No i za 15 pierwsza. Ja już za sobą mam w dniu dzisiejszym 490 km. Zostało jeszcze 320. Jeszcze jakieś 2 godzinki sobie ujadę. I będzie pauza i resztę dolecimy sobie w nocy. Przypominam, na 4:15 zrzutka w Gerze, więc warto by było tak nawet być 3:30, 3:45. Najpóźniej. I mam takie do was pytanie. Jadę i sobie tak myślę. Czy nie chcielibyście takich dodatkowych oczywiście odcinków, które byłyby na przykład w poniedziałek, z tego, co robię przy zestawie? Często, gęsto, gdy jestem w domu, coś sobie tam na tym weekendzie pogrzebię przy zestawie. Coś porobię, posprzątam, nie wiem, coś powymieniam i tym podobne. I z tego by jakiś materiał się nagrało. I w poniedziałek byłby odcinek z tego. Oczywiście jak będę w trasie, to nie wiem, z weekendu na przykład, nie wiem, coś by się zawsze wymyśliło. Bo no, jak jest teraz może nie, ale jak jest ciepło, to zawsze tu felgi myję, tu coś się porobi. I teraz właśnie, czy chcecie coś właśnie taki odcinek inny niż normalnie? Oczywiście w niedzielę o 10 odcinek będzie, w środę o 16 odcinek będzie, ale dodatkowo ten odcinek w poniedziałek z takich rzeczy, których no, do odcinka nie wrzucę, bo materiału by było za dużo i te odcinki byłyby za długie. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcecie coś takiego, czy na razie dać sobie spokój.
Zjechałem sobie na szybką pauzę, <clears throat> żeby coś zjeść. Czyli ogólnie zjechałem sobie na pauzę, miałem już nie jechać dalej, ale stwierdziłem, że zostało mi niedużo kilometrów, tam z 200. No a mam 2,5 godziny czasu jazdy jeszcze na dychę, a mam dwie dychy, więc jadę do końca i po pauzie się zrzucę. Ale wprowadziłem was w błąd z tego względu, sam siebie też wprowadziłem w błąd w sumie, że o 4:15 nie mam awizacji, tylko o 2:45. Więc myślę, żeby mi jaja urwali, jakbym pojechał tam dopiero na 4:15. No ale nic. Teraz pauza, 45. Pojadę pod samego Amazona możliwe. Tam wykręcę dziewiątkę, bo jeszcze mam. I o 2:15 wjeżdżam na rozładunek. Także wszystko zgodnie z planem w miarę. A więc tak, mamy 15 po trzeciej. Ja sobie już od 5 minut pyrkam. Zostało mi niecałe 180 km do celu. No i tak siedząc na 45, wszedłem sobie z ciekawości na statystyki YouTube'a i byłem w ciężkim szoku. Co wyście tam odwalili? Nie minęło jeszcze 48 godzin, a na kanale po publikacji tego filmu 100 subskrypcji więcej i prawie 7000 wyświetleń. To mój pierwszy film na ten moment, który był chyba, jak dobrze pamiętam, 15 października wstawiony. Po tak długim czasie ma 6,7 albo 6,9 tysiąca. I tu nasuwa się pytanie jeszcze jedno do Was, oprócz tego, co żeście odwalili. Mamy teraz 905 subskrypcji. Mało, niedużo, ja się cieszę. Pytanie do Was. Czy chcecie, abym na 1000 subów zrobił Q&A? Czy po prostu zadacie mi pytania, ja sobie powybieram, albo na wszystkie odpowiem, będę starał się na wszystkie odpowiedzieć i wstawię taki film dodatkowy. Zapewne to, co mówiłem o tych poniedziałkach.
I będziecie mieli taki dodatkowy film, będziecie mogli mnie spytać, o co chcecie, ja sobie powybieram i tyle. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie taki film. Wtedy myślę, czy na Instagramie, czy pod filmem następnym będziecie wrzucać komentarze z pytaniami do Q&A. Także ja jadę dalej. I cóż, widzimy się chyba już na pauzie. No i dobra, mamy 17:20, ja jestem już pod Amazonem. No i co? 9:01, jedziemy się rozładować. Zobaczymy, jak szybko im to pójdzie. Ogólnie dzisiaj zrobiłem 815 km. W 9 godzin 41 minut. Także jeśli chodzi o plan, jaki chciałem dzisiaj wykonać, plan został wykonany. Także cóż, zrzutka i zobaczymy, co będzie później do roboty. Czy coś chłopaki znajdą. Boże, jaki ja rozczochrany jestem. No, także ja idę spać. No nic, mamy za 10 piątą. Trochę im się zeszło, bo zeszło im się praktycznie 2 godziny plus jakieś 25 minut stałem na bramie, żeby dostać rampę. Także 2 godziny 20 ze wszystkim. Cóż, napisałem Darkowi, że rozładowany. No zapewne jeszcze śpią albo coś, także ja wracam tam, gdzie stałem. Zakończę na razie tacho.
Kurwa te hopki. Zakończę na razie tacho i będę czekał na rozwój sytuacji. Jak nic nie będzie, no to rozpocznę tacho i pojadę sobie na normalny parking. Wiadomo, z socjalem i wszystkim naokoło. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze i komentarzu. Oraz zapraszam na moje social media. Link do nich macie w opisie. A ja cóż, życzę miłego dnia i zapraszam na następne filmy. Strzałeczka.